O, weźmy jeszcze raz takiego szybkiego, tak? Szybkiego.
Rexar kontra Valera.
O, mamy do czynienia z łokiem.
Zachowaj czujność.
Też bardzo <clears throat> szybka talia, tak?
Niech rozpoczną się łowy.
Szybka. Mając dwie takie karty, no jedną na pewno musimy odrzucić. Po co nam od razu? A później może się przyda. No i jest tam chyba troszeczkę lepsza opcja. Wiadomo, że tutaj jak mamy agonię, tak, <clears throat> zadajemy dwa punkty obrażeń. Sorry, zapomniałem wyłączyć dźwięk. Ok. Spójrzmy sobie. Mm, albo proponuję może w ten sposób zagrać. <clears throat> Dobierzmy sobie bestię, tak? O, pięknie nam się ułożyło. Ma do wykonania zadanie, tak? I kombinacja. Mm. Ok. Zróbmy może... Zagrajmy sobie takiego gościa. I spójrzmy teraz <clears throat> na karty. Mhm. Co by tu wziąć? Weźmy tą pułapkę może. Ok.
Zagrajmy taką bestię. I teraz nasza moc specjalna będzie kosztować zero, tak? Zagrajmy taką moc specjalną i mamy sekret. Następną wybuchową pułapkę. Jest to dobra opcja, tak? Gdyby ten nawet <clears throat> chciał uderzyć na tego, troszeczkę mu nie starczy. Tym doda, też mu nie starczy. A jak za-, zaatakuje bohatera, no to <clears throat> otrzyma dwa obrażeń. Ale wykonał zadanie, tak? Wykonał zadanie. Jego moc specjalna <clears throat> to ostrze trzy dwa z niewrażliwością podczas ataku. Zamroził, zadając trzy obrażeń. No więc jest teraz w stanie wykończyć go. Ale troszeczkę tych kart mu tam było. Musimy zagrać mm, trudna decyzja. Dobrze, zagrajmy <clears throat> wybuchową pułapkę, tak? Jest w stanie tutaj tego gościa zlikwidować. Zagrajmy moc specjalną. No i mamy tutaj <clears throat> pułapkę. Przyjęliśmy troszkę tych obrażeń, no. Tutaj wtasowała mu się. Zależało mu na tym. Zagrajmy w uśpieniu. Zagrajmy takiego gościa. Zagrajmy moc specjalną.
Każdy do, dąży do tego, żeby no jak, naj, <clears throat> jak najszybciej tutaj zadać bohaterowi, tak? Ale pięknie mu się ułożyło, ma prowokację. Liczymy tutaj na tego gościa w uśpieniu, tak? Że pojedzie na, <clears throat> na niego, jak się obudzi. No trudno. Zagrajmy sobie w ten sposób może. Polecimy na bohatera. Dobrze, zagrajmy w ten sposób. Nic więcej nie możemy tutaj zrobić.
W tych korytarzach czai się zło.
Ajajaj. Zniszczył nam tego, tą bestię. No dobrze, dobrze. Nawet się stało, że za dużo będziemy mieli. Dobra, polećmy tutaj na, <clears throat> na bohatera. No mamy porówno, tak? On ma jedenaście, <clears throat> mi zostało jedenaście i jemu. No ale tutaj mam prowokację jeszcze. Uleczy, cofnie jeszcze. Masakra. Normalnie masakra. Nie tak miało być. Nie tak miało być. No tutaj nie mamy żadnej prowokacji, no. Co tutaj możemy jeszcze pokombinować? No, jakąś bestię przyzwać. Nie ma. W uśpieniu.
No niestety tutaj przegrana będzie nasza. Nauzdrawiał się. Tu mu cztery wystarczy, no. Nie będziemy nic w stanie zrobić. O, ta karta za późno przyszła troszeczkę. No dobrze. Nie przejmujmy się. Mamy porażkę.